Witamy wszystkich jeszcze raz z tej strony.
Dzień dobry. Kolejny dzień, kolejna informacja.
Kolejny dzień, kolejna odsłona.
Tak, kolejna odsłona.
Witamy. Jestem Marcin Karol Dominiak, a to jest Karol Krupa. <laughs> No, więc dwa Karole, ale nie będziemy was dzisiaj w Karola robić, natomiast chcemy wam powiedzieć, jak pozytywnie zostaliśmy w Karola zrobieni przez firmę Zinzino, ale w tym bardzo pozytywnym sensie, czyli właśnie mamy na myśli protokół zdrowia.
Dokładnie.
Ja dzisiaj trochę bardziej z aspektu takiego masażysty, dlatego ta anatomia za mną, dlatego ta anatomia jest bardzo ważna, dlatego że właśnie jednymi z elementów, na które poprawia Zinzino nam wszystko, to jest właśnie... To są stawy i mięśnie i jak widzicie, dużo tego w nas jest i każdym troszeczkę podobnie. Ale najpierw zaczniemy od kolegi Karola, który nam powie, jak protokół zdrowia, z czego on się składa i w czym mu pomógł.
Dziękuję ci bardzo. Tak, z czego się składa i w czym mi pomógł. Ja powiem tak ze strony osoby, która lubi dużo spacerować, biegać, jeździć na rowerze. Osoby, która jest od jakiegoś czasu na diecie wegetariańskiej z paroma tam chwilami słabości do wyrobów mięsnych, mięsa czerwonego, ale jak mnie to wszystko pomogło, no to w poprzedniej odsłonie, w poprzednim nagraniu mówiliśmy na temat naszych jelit, tak? To jest przede wszystkim zinobiotic, który mi naprawdę bardzo pomógł uregulować nie tylko jelita, ale też mój układ odpornościowy, który był w dosyć średniej sytuacji, że tak powiem. Teraz nawet testowałem to na sobie w ten sposób, że lubiłem przebywać w otoczeniu osób, które są przeziębione, chore, mają grypę, albo nie wiadomo co tam jeszcze, tak? W obecnych czasach i powiem wam, no mnie nawet bańka z nosa nie wyszła, także coś się zmieniło, na pewno się zmieniło, ale to nie jest tylko zinobiotic, bo mówimy dzisiaj o protokole zdrowia, tak? Czyli to jest protokół zdrowia, to są trzy składniki, które nam bardzo pomagają w supportowaniu naszego organizmu, układu odpornościowego i ogólnie
Przepraszam, możemy mieć audiencję polską. Powiedz to, co znaczy supportować.
wspomagać.
Dobrze. Prosimy o język polski.
Przepraszam. Tak mi się wymsknęło. Słuchajcie, moją dolegliwością też kolejną było na przykład po bieganiu tras przełajowych, które lubię, 14, powiedzmy 20 kilometrów biegania po terenie. No moje kolana były czerwone, takie prawie ala napuchnięte. No i to było niewygodne, to nie był jakiś ból straszny, ale to było niewygodne. Poza tym zaraz po bieganiu oczywiście brałem białko i inne odżywki, żeby uzupełnić wszystko to, co spaliłem.
Natomiast mój organizm w jakiś sposób mi mówi, weź się wyłącz, chłopie, na 2 godziny i idź spać. I tak zawsze miałem. Ale po jakimś czasie zauważyłem, że no, po prawie 3 miesiące przyjmuję protokół zdrowia regularnie, każdego dnia. Zauważyłem, że to już jest kwestia przeszłości, już nie odpoczywam. Już organizm mi nie mówi, już się nie wyłączam, nie męczę się tak. No i ostatni przełaj, który przebiegłem prawie 15 kilometrów, no powiem wam, kurde, przefrunąłem. Przefrunąłem, miałem też czasami bóle w piszczelach, ale to jest ze względu na shin splints, takie kontuzje dla biegaczy. I wiecie co? I to się dużo bardziej polepszyło. Kolejna rzecz, miałem wyschniętą skórę na rękach, na przykład po, nie wiem, nawet mleczku jakimś pod prysznicem, nic nie pomagało, nic nie pomagało. Wychodziłem spod prysznica, wyglądałem jak sucha żaba. Nie wiem, jak wygląda sucha żaba, no tak po prostu powiedziałem. Słuchajcie, to wszystko jest też już kwestia przeszłości. To też jest kwestia przeszłości, no i no czuję się lepiej i mentalnie również. Mentalnie również. Miałem swoje, że tak powiem, chwile słabości. No i to, o czym nie wiedziałem, tak, w czym pomaga nam Zinzino, to o czym nie wiedziałem, co się dzieje w środku. A w środku, jak się okazało, bo możecie nie wiedzieć, że Zinzino ma fantastyczne badania suchej kropli krwi, które nam mówią właśnie o kwasach tłuszczowych, 11 kwasach tłuszczowych w naszym organizmie niezbędnych, które tworzą 11%, tak, 98% wszystkich, tak. Balance test, dziękuję Ci, Marcin. Też mam w pokoju, nie będę uciekał sprzed kamery. Balance test, który nam, słuchajcie, potrafi pokazać to, co się dzieje u nas w środku w organizmie, a u mnie wyglądało to bardzo kiepsko. I zacząłem suplementację, żeby wyrównać te kwasy tłuszczowe w organizmie. Zacząłem suplementację zwykłym olejem Balance Oil, który jest blendem. O, <laughs> Marcin, dziękuję bardzo.
To jest zwykły, tak?
Tak, to jest nasz olej Balance.
Bo jest zwykły i niezwykły. My zaraz powiemy, o co chodzi w tej niezwykłości.
O niezwykłym. Tak, dokładnie, o niezwykłym. To ja tylko powiem, co się zmieniło, a Marcin opowie o szczegółach, dobrze? Tak.
Ten jest, momento, ten jest, momencik, ten jest niezwykły, a ten jest zwykły. I zaraz powiemy.
Dokładnie. Tak, ja zacząłem przyjmować ten niezwykły, ponieważ mój wynik mojego zdrowia był taki, a nie inny. To też kiedyś opowiemy o
Ten jaki? Żywy byłeś, ale jaki, przepraszam, miałeś jaki wynik omega-6 do omega-3?
omega-6 do omega-3 miałem prawie 16 do 1, czyli to już
No dobra, czyli norma WHO wiemy jaka jest. Przepraszam, że przerywam, tylko chciałem, żeby ludzie konkrety znali, tak?
4,
16 do 1, WHO przyjmuje 3 do 1, czyli łatwo policzyć, tak?
tak, 3 do 1.
5 razy przekroczony wynik, tak?
Czyli 5 razy przekroczony wynik.
Czyli w środku mogą się zacząć dziać różne niedobre rzeczy, ale to opowiemy może następnym razem, Marcin, tak?
Tak, tak.
Bo to też jest dosyć obszerny temat.
Tak, tylko chciałem, żeby ludzie wiedzieli, co było, czyli widać było, był permanentny stan zapalny w organizmie, prawda?
Mhm. Tak.
A jakiś inny kwas typu arachidonowy, coś tam jeszcze wyrzuciło takiego znacznego, czy nie?
Kwas arachidonowy to była jedyna rzecz, którą miałem na zielono, a reszta wszystko było czerwono.
Tak, to było dobre, a cała reszta, okej.
Cała reszta czerwone światło się tak świeciło, że aż w oczy raziło. Słuchajcie, i kolejną rzeczą, kolejnym suplementem, który dołączyłem do swojej diety, który jest w protokole zdrowia, czyli mamy fantastyczny błonnik, niezwykły olej i Xtend. Xtend, czyli mieszanka, słuchajcie, witamin i minerałów i powiem wam, jeżeli zobaczycie sobie skład tego produktu, ok, ja miałem hopla na punkcie chodzenia do sklepów, ok, jakbyście po mojej wizycie w sklepie, na półkach, czy w Holland Barretcie, czy w Tesco, czy w Aździe, wszystkie witaminy były okręcone w drugą stronę, bo Karol ma hopla w ten sposób, że ja chodzę po prostu po wszystkich półkach, odwracam każdy produkt i sprawdzam, co każdy produkt ma, ok? Jak wziąłem sobie to opakowanie ze sobą i jeszcze raz poszedłem do sklepu zobaczyć, czy są jakieś w ogóle nowe suplementy, ale nie ma, bo oni cały czas sprzedają to samo. Tego składu nie ma na żadnym, jest oczywiście, że te suplementy, te witaminy mają i różne minerały, te suplementy w sklepach, ogólnie na półkach sprzedawanych, nie mają tego składu.
Co byś zwrócił uwagę, przepraszam, konkretnie jakich rzeczy nie ma na przykład, które to tak z dwie, trzy.
Czego nie ma, wiesz co, ze 2, 3, słuchaj, betaglukany, ok, betaglukany, tego nie ma w żadnym produkcie, to też wiemy, że my też mamy takie, że tak powiem, prawie wyłączność na to.
Tak.
Słuchajcie, kolejną rzeczą są fukoidany. Fukoidany to jest ten, wiem, że teflon się nie kojarzy dobrze, bo jest rakotwórczy, ale to jest naturalny teflon, czyli tak jak, który jest brany z alg morskich. Wyobraźcie sobie, idziecie nad morze i macie algi. Algi są śliskie, to są właśnie te fukoidany, ok? To jest ten teflon naturalny, którego nie ma nigdzie indziej, są tylko w algach morskich. Algę morską pewnie jak widzieliście, to widzieliście albo świeżą, albo uschniętą, ona nigdy nie jest zepsuta. Wyobraźcie sobie, że co to w waszym organizmie może zrobić. To może bardzo, bardzo pomóc, ponieważ pokrywa tym naturalnym teflonem wszystko od środka, ok? I tego nie ma, tych dwóch przede wszystkim elementów nie ma w żadnych innych witaminach na półkach, a są witaminy, które kupowałem, były dużo droższe niż te, ok? I cały protokół zdrowia kosztuje mnie mniej niż to, co wcześniej wydawałem.
Jasne, możemy powiedzieć, tak, bo to jest kwestia, jeżeli to się kupi subskrypcyjnie, to jest kwestia chyba na Anglię, z tego co pamiętam, na dzień dzisiejszy, bo wiadomo, ceny się zmieniają, około 22-3 funtów, tak, czyli więc to jest mniej więcej koszt subskrypcyjny miesięczny tego.
Tak, tak,
Tam są też biotyna, niacyna, prawda, czyli witaminy z grupy B12, czyli tam jest dużo takich witamin, które są też w innych suplementach spotykane, tylko zobaczcie, o co chodzi.
tak.
Jeszcze raz powiemy o tym holistycznym podejściu, czyli mamy to, co jest gdzie indziej, ale też mamy naddatek w postaci fukaidanów, w postaci beta-glukanów i jeszcze innych makro- i mikroelementów. I w ogóle w tym jest tak, że 4 tabletki, jeżeli dziennie przyjmujemy, na przykład przyjmuję dwie rano i dwie wieczorem, to mamy to się równorzędne czy równoznaczne z 4000 kilokalorii właśnie tych mikro, makroelementów, czyli same witaminy, nie? I jak powiedz, jak ty odczuwasz czyli tak, w tym protokole zdrowia, to ja może będę mówił, ty będziesz pokazywał. Czyli tak, na początek mamy olej zwykły i niezwykły i to jest podstawa.
Dobrze?
I teraz my może powiemy, dlaczego chodzi o to, że zwykły i niezwykły. Po prostu ten czarny, one są dwie butelki 330 ml, firma ta sama, wszystko to samo. Ten się nazywa Balance Oil i ten się nazywa Balance Oil, jak to nawet chyba tu widać. Bo, jaka jest różnica? No ktoś by powiedział, ten jest biały, ten jest czarny. No to tak, ale jeszcze dodatkowo ten jest 4 razy mocniejszy, jeśli chodzi o polifenole, tak? Dlatego, że tutaj jest polifenoli dokładnie 3,7 mg, a tutaj jest, moi drodzy, 12,8.
Tak, zgadza się. 12.
Ja może to po prostu zbliżę do kamery, nie wiem, czy to będzie widać. Czyli skład jest praktycznie, prawie widać, tak?
Prawie widać.
Skład jest praktycznie taki sam, natomiast tu jest po prostu 4 razy więcej polifenoli. Co te polifenole dają? Te polifenole w ogóle są unikatowe, dlatego że one powodują, mają przede wszystkim właściwości antyoksydacyjne, czyli przeciwutleniające i one powodują, że ta omega-3 jest dłużej w organizmie. Patrzcie, jak mówimy o terapii, to mówimy o czymś, co jest powtarzalne, prawda? I teraz my mówimy o terapii holistycznej w ujęciu suplementów. Co mamy to mówiąc na myśli? Mamy na myśli to, że jeżeli my pijemy raz dziennie, bo to terapia polega na tym, że tak naprawdę ja na przykład ważę około 80 kg, więc akurat jestem takim przeciętnym według nomenklatury Zinzino człowiekiem, który może pić jedną łyżkę stołową tego. Oczywiście wszystko jest w przeliczeniu miligramów na kilogram masy ciała, ale jak już mówiłem na innym filmiku, to też nie do końca tak jest, bo niektórzy mogą w własnym odczuciu brać troszeczkę więcej, brać troszeczkę mniej i to też zależy od sposobu życia. Na przykład ja w tym momencie przygotowuję różne kursy i mój umysł musi dużo pracować, tak jakbym był już takim bardzo starym studentem, bo już studia skończyłem prawie 15 lat temu, a znowu muszę wrócić do tego, co było, COVID mnie do tego trochę zmusił, znaczy się sytuacja, która była i zmiana mojej ścieżki życiowej.
No to nam w tym pomaga, tak?
Dokładnie. Ja przygotowuję różne rzeczy przy komputerze, muszę być inwencyjny, czyli zachowuję jak student. Dużo czytam, dużo piszę, tłumaczę i tak dalej. Do tego mój umysł musi mieć kopa. Kiedyś nie mogłem się skupić, brałem lecytyny. Szczerze, coś tam to dawało, ale nie za bardzo. Bardziej tutaj działał efekt placebo, że jak łyknąłem 2 czy 3 te lecytyny, to były tam lata 2000, czy nawet końcówka lat 90., coś to dawało. Natomiast teraz mój mózg potrzebuje przede wszystkim DHA i EPA, ale mówię o DHA, czyli tym kwasie mózgowym, który jest jednym z podstawowych budulców mózgu i on go bardzo odżywia. Ja na przykład teraz spożywam 2 łyżki dziennie, dlatego że ja czuję, że ja potrzebuję wewnętrznie, tylko że U mnie dzień wygląda tak, że ja pół dnia siedzę przy komputerze i piszę, a pół dnia masuję albo idę na siłownię, albo biegam czy coś. Więc ja mam bardzo duże zużycie, więc ja potrzebuję tego więcej. W ogóle sportowcy generalnie więcej suplementów potrzebują.
Bo to jest omegi-3, słuchajcie, to jest nasze paliwo, tak?
Natomiast tak, jedziesz więcej samochodem, samochód więcej spala.
Które się zużywa. Dokładnie.
As simple as that, czyli takie proste jak to, po prostu takie to jest. Natomiast w momencie, kiedy miałem tryb bardziej stagnacyjny, pół roku temu wcale nie byłem aż tak bardzo aktywny, zwłaszcza w tym aspekcie, powiedzmy, <laughs> umysłowym, piłem zwykłą jedną dawkę, absolutnie wystarczało, nie? Czyli też widzicie, że w zależności od tego, ile potrzebujecie, tyle się bierze. I teraz tak, dlaczego się zdecydowałem na ten olej, po prostu ten niezwykły, jak ja to mówię, czarny? Powiem szczerze i wprost, ze względów finansowych, dlatego że on jest trochę droższy, a jest 4 razy mocniejszy, więc ja moim klientom jak coś polecam, to po prostu stosunek jakości do ceny, ten wychodzi przynajmniej w prostym odczuciu matematycznym i jakościowym lepiej. Tyle. Druga rzecz, która, aha, jeszcze jedna rzecz, w której mi pomógł ten olej, tak? Ja miałem przewlekłe, bardzo duży problem z moim lewym kolanem. No powiem szczerze, bo ja też się zajmuję bioenergoterapią, masażami, różnymi rzeczami, były terapie, pomagały, no ale wiecie, wyobraźcie sobie, że przychodzicie do terapeuty, nie? I kuśtyka taki, nie? No to trochę mało wiarygodny, więc ja musiałem <laughs> zrobić coś, żeby wrócić do normy. No i udało się dzięki temu olejowi, okazało się, że miałem przewlekły stan zapalny. Mój pierwszy wynik badania to był 7,8 do 1, czyli powiedzmy 8 do 1, czyli jak sam widzicie i tak mi się wydawało, że zdrowo, że i tak ta norma w stosunku do 3 do 1 to razy 3 prawie była przekroczona. Drugi wynik był 4 do 1, ale mój problem polegał jeszcze na czymś innym, że ja nie włączyłem Xtenda na początku mojej terapii. I to jest właśnie kolejny element protokołu zdrowia, czyli jeszcze raz to, co Karol mówi. Mamy ten czarny olej, tak, czyli coś, co wpływa na mózg, na stawy, kość, mięśnie i tak dalej. I też mam wielu klientów, którym podczas masażu rekomenduję tego typu terapię i to jest odżywanie od środka komórkowe, wpływa na uelastycznienie błony komórkowej, przez to te mięśnie też, krew przez nie przepływa, no one się bardziej uelastyczniają, nie? To widzicie, ten ludek jest czerwony, no ale krew ma akurat taki kolor, nie? Ale do czego zmierzam, że po prostu wtedy ta terapia jako masażysta jestem potem mniej potrzebny ludziom, czyli na początku parę terapii się odbywa, potem oni przychodzą rzadziej, ja zalecam jeszcze ćwiczenia, jakieś rekomenduję, a oni stosują to i naprawdę w parę miesięcy można dojść do bardzo fajnego stanu. Przy czym muszę podkreślić jedną rzecz. To trzeba codziennie przyjmować. W momencie, kiedy osoby nie przyjmują regularnie, a niestety zdarza się, że część osób na przykład pije co drugi dzień, pije co trzeci dzień, efektu nie będzie prawie żadnego, mówię z góry. Jakiś będzie, ale nie będzie oczekiwany, więc jak już się decydujecie na terapię, to po prostu to stosujcie, a jak się nie decydujecie, no to powiem szczerze, nie ma sensu w ogóle w to wchodzić. Jak będziecie gotowi, to wtedy sobie w to wejdźcie, no nie? Czyli terapia protokołu zdrowia, poza właśnie tym olejem, zawiera między innymi Xtend, te makro, mikroelementy, te wszystkie betaglukany, fukanoidy, o których mówił właśnie kolega Karol.
I to jest coś, co jest wartość odżywczą bardzo, bardzo dużą. I trzeci to jest właśnie zinobiotic, czyli na jelita i tak dalej. Ja jestem na pełnym protokole zdrowia i się czuję zdecydowanie lepiej. Powiem tak, czułem się wcześniej dobrze, czuję się może o 1/3 lepiej, natomiast jestem dużo bardziej aktywny w różnych kwestiach życia, czyli jakby większa, wzmożona aktywność i mam cały czas powera. Czyli ten olej daje, jakby to powiedzieć, bioenergoterapeutycznie pranę, energię życiową, energię ki, chi, zwał jak zwał, yin-yang balansuje. Właśnie, to też jest balans yin-yang, bo to jest balans, balance oil, tak? Więc my musimy mieć wszędzie balans. Ja też słyszałem, bo teraz przygotowuję różne rzeczy, jest ciało mentalne i można powiedzieć, że jak ktoś taki jest troszeczkę nerwowy, różne ma rzeczy, dużo mówi, albo no w ogóle coś jest nie tak, jeśli chodzi o przetwarzanie myśli i emocji, to wpływa na ciało mentalne, mentalne wpływa na ciało emocjonalne.
Balans, dokładnie.
I teraz zobaczcie, że można mówić o tak zwanym zapaleniu ciała emocjonalnego albo zapaleniu ciała mentalnego. Czyli jak my stosujemy tą terapię, to poza tym, że działamy fizykalnie, stricte na mięśnie i tak dalej, działamy na głowę, ale też działamy na naszą energetykę. A pamiętajcie, że zdecydowana większość chorób ma swój źródłostan, że tak się wypowiem, w dwóch rzeczach. W energetyce, czyli w niechcianych myślach, emocjach i tak dalej, i w stanach zapalnych. O tych emocjach i tak dalej to powiemy kiedy indziej, ale jeszcze jedną rzecz chciałem tylko dodać. Po kowidzie jako bioenergoterapeuta też miałem dużo ludzi, więcej ludzi, którzy żyli w osamotnieniu. No niestety, problemy mentalne, odosobnienie, cała ta sytuacja covidowa, post-covidowa, ona cały czas jest. O tym może głośno się nie mówi, ale te problemy cały czas są. To nie jest tylko inflacja. I teraz do czego zmierzam? Że tak naprawdę te osoby w momencie, kiedy ja łączę im bioenergoterapię właśnie z tymi produktami, które wspomagają im tak naprawdę w walce z depresjami, z samopoczuciem lepszym i dają im tą vital power, dają im tą siłę życiową, czyli coś, co w bioenergoterapii jest podstawą, czyli to nasze biopole też się wzmacnia. Czyli tam sami widzicie, że tutaj mówimy o suplementach, ale one działają na całe spektrum istoty ludzkiej, nie? Dobrze. Moi drodzy, o stanach zapalnych będziemy z Karolem mówić w osobnym filmie.
Tak.
Zapraszamy, zapowiadamy, bo jest tego dużo.
Jest tego dużo, jest tego dużo.
Dzisiaj jest o protokole zdrowia w szerokim aspekcie, ale Karol, może jeszcze chciałeś coś dodać z własnego doświadczenia.
Nie wiesz co, przypomniało mi się
No.
na koniec jeszcze o Xtendzie, dlaczego, czym się różni też od innych witamin i minerałów, czego nie powiedziałem wcześniej. Słuchajcie, ponieważ to się nazywa, że to jest zrobione z whole food, czyli to jest każda jedna rzecz, każda jedna witamina czy mikroelement, który jest w naszym produkcie, jest brany z prawdziwego, żywego produktu, czyli na przykład mamy witaminę C z aronii, tak? Nie ma kwasu, kwas askorbinowy, dobrze mówię? Ascorbic acid, tak. Kwas askorbinowy to jest witamina C, czyli nie ma tego, że tak powiem, w laboratorium sztucznie, chemicznie robione, czyli to wszystko jest naturalne.
Tak, dokładnie. Tak, oczywiście, słuchajcie, jeśli chodzi o źródła różnych witamin, tak, na przykład jeśli chodzi, to, chyba to acerola, ta roślina, z której się robi to acerola.
Przepraszam, tak, nie aronia, acerola.
No tak właśnie, wiesz, bo coś mówiłeś i tak mówię zaraz, bo zaraz coś by tam, prawda, powiedział, że ty, mówię, przejęzyczenie, witamina C jest pozyskiwana z aceroli, nie z aronii, tak, bo z aronii robimy coś innego, też są fajne produkty rozgrzewające.
A i A. Bo Karol oszukuje, <laughs> przepraszam.
Natomiast o co chodzi? Tutaj jest z aceroli i ona, ta witamina D3 też tutaj jest. Znaczy akurat witamina D jest, przepraszam, ja już mylę witaminy, widzicie? Tu jest akurat witamina D, natomiast jeśli chodzi o samą witaminę C, no to polska dzika róża też jest super, nie? Także tutaj jeśli chodzi o różne rzeczy, aha, jeszcze jedną rzecz, którą chciałem wam powiedzieć. Protokół zdrowia, dobrze powiedział o tej witaminie C. Protokół zdrowia jest genialnym rozwiązaniem, ale to nie jest coś, co zamyka cały temat. Czyli, jak sami widzicie, dodatkowo ja na przykład stosuję, zwłaszcza w okresie jesienno-zimowym, właśnie witaminę C. Ja akurat preferuję polską klasyczną dziką różę. Natomiast może być też acerola, jasne.
Ja tak samo.
Natomiast też na przykład Zinzino ma jeszcze dodatkowo witaminę D3, prawda? Też można na to test sobie zrobić. Może nawet pokażę, jak już o tym mówimy. I jeszcze to jest właśnie też test na witaminę D3. I jeszcze
Właśnie jeszcze sobie nie zrobiłem, wiesz? Muszę sobie zrobić, tak, jeszcze nie zrobiłem.
powiem szczerze, ja też sobie jeszcze nie zrobiłem. Leży, ja dobrze nie czuję potrzeby, bo powiem wam, o co chodzi.
Ale łykam.
Jeśli chodzi o ten test, to ja pierwsze, co zrobiłem, jak w ogóle usłyszałem o tej firmie, od razu zrobiłem ten test, bo wiedziałem, że coś mi jest nie tak. Czułem, że z układem właśnie odpornościowym, że te stany zapalne, to się czuje, więc też czujcie, bierzcie na czucie, na intuicyjnie, co potrzebujecie w danym momencie.
Ale ja się nie spotkałem jeszcze, wiesz, z takimi produktami, które mają test. Testem pokazujemy ci, że produkt działa, tak, w środku.
Tak.
A która firma by się odważyła na taki krok do przodu, jeżeli by produkty nie działały albo nie byliby pewni tego?
Tak, dokładnie, słuchajcie, no jest w ogóle ten test, jest o tyle fajny, że on pokazuje, zresztą ja w ogóle w niedługim czasie też pokażę wam, mam jedną osobę, która miała właśnie jeden test, który miała wynik taki niezbyt ciekawy, a w drugim wyniku było chyba 2.1 czy 2,2 do 1 i to jest terapia półroczna, czyli widać, że dokładnie taki termin, jaki firma założyła, to działa. Tylko i to jest też historia, z tego co pamiętam, chyba nawet z niepełnym protokołem zdrowia. Natomiast jeśli mówimy o protokole zdrowia, mówiliśmy o tych trzech tematach, czy o tych trzech produktach, które wchodzą w jego skład, czyli to był właśnie ten olej, to był ten zinobiotic i był ten Xtend.
Tak?
Natomiast jeszcze jest produkt, który się nazywa Viva. Viva Plus i to jest zwłaszcza dla pań.
O, Viva jest fantastyczny.
Ja zaraz chyba tu mam, przepraszam, że tak na roboczo, gdzieś tu powinienem być.
<laughs> To ja jeszcze może wspomnę, Marcin, w międzyczasie.
Tak, nie, no jest wszystko, jest Viva. Proszę bardzo, to jest ostatni produkt, który, sorry, bo ja tak do kamery, który również, słuchajcie, tu w jego składzie jest właśnie witamina C, bo mi tak chodziła ta C, gdzieś tu jest.
Tak.
I jest w protokole zdrowia pełnym D, która jest w oleju, i jest C, która jest właśnie w Vivie. I tutaj jest właśnie jod, magnez i przede wszystkim ekstrakt z szafranu. O co chodzi w tej witaminie, w tej Vivie? To jest coś, co działa prawie od razu. To są po prostu takie tabletki, które Można właśnie pania przed okresem, przed menstruacją, wiadomo, jest ten okres, kiedy panie są troszkę bardziej nerwowe, tego akurat z autopsji nie znam, ale znam bardzo dużo pań, łącznie z moją partnerką, to bardzo pomaga, prawda? Potem co jeszcze jest? Jest to, że jest bardzo duża, bardzo dobra jakość snu, czyli na przykład znam kilka osób, które nie mają koszmarów nocnych, chociażby przez Vivę. Również jak mamy sytuacje stresowe, na przykład egzamin czy coś, też możemy ten jod właśnie brać. Poza tym Viva jest bardzo skuteczna, ponieważ zawiera właśnie jod, a to z kolei działa tutaj na tarczycę i inne rzeczy, które też tutaj są bardzo istotne, zwłaszcza u płci pięknej. Więc ta Viva serdecznie polecam, czyli poza tymi trzema produktami, o których wspomnieliśmy z Karolem wcześniej, tak zwany rozszerzony protokół zdrowia zawiera właśnie jeszcze tą Vivę i tutaj tak naprawdę najmocniejszy to jest ten szafran, a szafran to jest nic innego jak po prostu zioło, czy to jest jedna z najdroższych, jak nie najdroższa na świecie przyprawa. Dobrze. Długo nam wyszło, temat szeroki.
Długo nam wyszło.
My zapraszamy na kolejny film o inflammation states, czyli o tych stanach zapalnych.
Temat szeroki.
Nie? Tak jest.
Pozdrawiamy. Miłego, zdrowego dnia. Trzymajcie się.
Kłaniamy się serdecznie. Dwa Karole.
Cześć. Dwa Karole.